Mamy kolejny dzień. Wczoraj fajna czwarta pozycja na wyścigu Mistrzostw Śląska, a teraz jedziemy do Szczekocin na międzynarodowy wyścig przełajowy. Kolejny dzień ścigania przed nami. Ciekawe, co dzisiaj uda się wywalczyć. Już lekkie zmęczenie odczuwam. Rower odebrany, jedziemy się przebierać, stała procedura i jedziemy na objazd trasy.
Jest nasza zawodniczka!
W miejscu piątym Agata Sekta UKS Awatar. Na miejscu czwartym Emilia.
Serdecznie jesteśmy na wyścigu w Szczekocinach. Trzeci dzień ścigania. Świetna trasa, dobre przygotowanie zawodników. Nasi zawodnicy bardzo świetnie pojechali na dzisiejszym wyścigu. Przed nami jeszcze start z elitą i z juniorami. I zobaczymy. Będziemy opowiadać, co tam się dobrego dzieje u nas.
Kończymy naszą super rozgrzewkę. Jak ją oceniasz?
10 na 10.
I jedziemy na start.
Ruszyli juniorzy. Kacper Krupa, jak mówiłem, wychowanek olimpijczyka Szczekociny, w tym momencie najmocniej reprezentant, przypomnę, na Mistrzostwach Europy przed 2 tygodniami w biało-czerwonym trykocie. Jest na czele w tym momencie, ale pamiętajmy, to jeszcze nie jest koniec wyścigu. Życzymy, aby w całości w komplecie dojechał na linię mety.
Bardzo ładnie! Super, dawaj. Pięknie, Matuś.
Dobrze, Lukas, dobrze, trzymaj się go, trzymaj go, non stop.
Pięknie, Mati.
Dobra, jest. Viva Italia, viva Francia! Tomek, ja mam twoje okulary. Dobrze, Lukas, dobrze, skok!
Dobrze, Mati, dawaj, dawaj.
Dobra.
Na spokojnie, na spokojnie, no. Bardzo dobrze, Lukas. Widzisz, na spokojnie i zwalniają. To jest taktyka.
Pięknie, dawaj, dawaj, Mati!
To już jest elita, nie? No. Ale to są ciężkie.